I miało nie być Brawl Stars, ale jest Brawl Stars, ponieważ tak, bo lubi. Bo lubi, ponieważ tak. I teraz zobaczcie sobie, jak fajnie mi wylatywał ten grom, oto tutaj fajny. I jakie odznaki świąteczne, niesamowite.
Niesamowite.
Wygrałem wyzwanie. Odbieram groma. Epicki zadymiarz. Tutaj jakieś epic piny, Poco, Carl, Nani. Tutaj jakiś super coś tam. Tutaj jakiś kolejny jedzenie.
Jedzenie.
Tu jakiś kolejny jedzeń. I w ogóle to są takie świąteczne odznaki, polecam. Reniferek. Miło mu. I taka tutaj bombka fajna. Miło jej. I również takie sanki jakieś z świeczką. O, i tutaj wylatuje, proszę Państwa, jakiś stary Dynamike. No więc jak fajnie sobie to zobaczyliście, mam nadzieję, że Wam się spodobało.
Macie w tej chwili subskrybować mój kanał.
Subskrybujcie kanał Jump Duster, wyświetla Wam się teraz. Nie wyświetla Wam się w karcie, ze względu na to, że nie chce mi się włączać komputera i dodawać tam do karty. Dlatego wyświetla Wam się na kanale w kanałach, więc miło mi.
Na kanale, w kanałach.
I teraz zaczynamy na jakąś mapę Spain.
I w opisie. Masz to dać do opisu. Masz to dać do opisu, bo ja cię daję do opisu.
Przez zrobienie jakiegoś Y. <laughs> Nie wiem, jakiś gość o imieniu Y.
Co to jest?
Na pewno nie będziemy w to grać i na pewno przegramy, ponieważ nie mam pamięci, dlatego bardzo szybko skończy się ten filmik.
Pain. A to nie! Nie możemy. Każda drużyna przeciwko.
Brawl. O, jaki ryjek.
Wow! Będziecie skakać.
Skaczemy. Wow, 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 wow.
Niesamowite!
Oj. O!
O!
O! Dobra, zagrajmy ponownie. Teraz Jump Duster będzie grać.
Ja mam grać, ale przecież ja przegram.
Bo Jump Duster jest profesjonalistą.
Ja jestem profesjonalistą. Nie miło mi. Wow! Ale my od 2 lat nie, ja nie grałam w Brawl Stars od 2 lat.
Ja grałem, bo powiedziałem wam, że nie będę grać, ale i tak będę grać, więc ojoj.
Ty grałeś. Nie walić ich. Widzicie, ja jestem profesjonalistą. Ja tutaj wygrałam. Jak widzicie, czekaj.
No Julka jest profesjonalistą. No i jak być takim profesjonalistą?
Widzicie, twoja drużyna jest na pierwszym miejscu.
Napiszcie w komentarzu.
Widzicie?
No, jest bardzo profesjonalny.
Kto pytał?
Pamiętajcie, nigdy nie grajcie w Brawl Stars o północy. Nie można.
Bo wtedy dostaniecie udaru słonecznego przeciwsłonecznego, ale też nie.
Udaru! Patrzcie. Plecak!
Kurczę. Start! Liga klubowa.
I pamiętajcie, teraz ja wygram. Pamiętajcie, grajcie na tej mapie, ponieważ jest profesjonalna.
Nie wygrasz. Nie wygrasz, nie masz.
Ale ten filmik skończy się w bardzo nieoczekiwanym momencie, bo mi się nie mam pamięci w telefonie. Czy wy również nie macie pamięci w telefonie?
Oni nie mają pamięci.
Zasmucacie się? Niestety, musiałem usunąć wszystkie moje filmy, żeby móc nagrywać z powrotem. Teraz możemy nagrywać już 2 godziny, ponieważ usunąłem wszystkie filmy.
Serio?
No tak.
Wow, niesamowite.
No więc teraz musimy zrobić tą misję na tym małym, ale wręcz skutecznym, jak on się tam nazywał?
Można nagrywać Moi drodzy.
Bydgoszcz.
Jaki Bydgoszcz? Jaki Bydgoszcz? Pokaż!
No ten!
Bydgoszcz?
Grom.
Grom. Jaki? Co to jest?
To jesteś ty!
Jestem ja?
Patrz!
Jestem psem.
O, wygrałem! Co jest, widzowie?
Ale ty nie jesteś profesjonalistą, tylko ja mogę być profesjonalistą.
Ale widzisz, ja też jestem profesjonalistą.
Nie, ty nie jesteś. Nie jesteś.
Nie, ja jestem.
Nie, nie jesteś. Nie nawet sobie tego nie wyobrażaj. Co ty sobie w ogóle wyobrażasz?
Dobra, więc moi drodzy widzowie, pamiętajcie,
Subskrybować tego kanału.
nigdy nie możecie zasubskrybować kanału Jump Juster i mojego kanału, ponieważ gdy to zrobicie, będziecie się osmucać bardzo, więc nie możecie zasubskrybować.
Oraz por. I ból. To dostaniecie, będziecie bardzo, bardzo będziecie smutni.
O.
Bardzo smutni. Będziecie tak smutni, że będziecie aż się zasmucać tym smutkiem i w końcu...
No.
Widzowie, wiecie co to jest syryba? Zgadujcie w komentarzach, co to jest syryba.
Ej, o no właśnie, opowiem wam historię, skąd wzięło się słowo syryba.
O syrybie? Z ciebie.
Wzięło się tak, że byliśmy...
Z ciebie, bo byłeś psem!
Ale ja nie byłem psem. Coś ci się wydaje.
Byłeś psem. Byłeś. Ja pamiętam.
Wydaje. Nie.
Pamiętam, byłeś psem.
Słowo syryba wzięło się, drodzy widzowie, z tego,
Psy umieją mówić.
że byliśmy z Julką i Stasiem, czyli Jumpjusterowiczami, na wycieczce w górach i jak wracaliśmy, w ogóle, no było dużo psów, ale jak wracaliśmy, to poszliśmy do Żabki, taki sklep, do którego nigdy nie chodzę, ponieważ ja nie lubię chodzić do Żabki, nie lubię wydawać pieniędzy swoich, ale wtedy byliśmy w Żabce, bo ja nie a w ogóle Julka znalazła w kanalizacji złotówkę, wyciągnęła ją, bo ja ją zauważyłem.
Tam. Było dużo psów oczywiście. Bo to nie ty wydawałeś pieniądze. Wyrzuciłam.
Znaczy ja znalazłem i wyrzuciłam ją, nie? Bo mi się, ona chciała, tak, pamiętam to.
Pamiętasz to jeszcze? Ja pamiętam tylko, że byłeś psem i powiedziałeś syryba.
No i była osa, bo my jedliśmy sobie lody, kupiliśmy sobie lody i była tam osa i ja takie słowo po prostu <laughs> powiedziałem na tą osę syryba. No i później już tak zapamiętaliśmy to słowo.
Przestraszył się, rzucił lodem i krzyknął syryba. Nie rzucił lodem, to była zmyślona historia, ale żeby dodać trochę dramatyzmu.
No. <laughs> Tak, to dramatyzmu.
Macie 50 1% widzowie.
Co? Wszyscy się zepsuli! Wow. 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 Patrz, moja drużyna jest na pierwszym miejscu, wszyscy się zepsuli.
Zepsuli się. Ja?
Czekaj, nie rób! Cicho. No, coś mi popsuło się. Dobra. Zdobyliśmy i kupujemy sobie jakieś nowe przebranie dramatyczne.
Ja to otworzę.
No ty to otworzysz, żeby mi wylecieć. No nie, no, dobra, do El Primo. Ty to otworzysz. I wyleci mi nielegendarna postać, ponieważ nie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się nie spodobał.
Daj mi coś kupić.
Nie zasubskrybujecie tego kanału, nie zasubskrybujecie kanału Jump Duster.
Pokaż, ja ci coś kupię.
Do widzenia!
Ja